Ta prezentacja była pokazywana w trakcie konferencji naukowej, pierwszej konferencji naukowej zorganizowanej przez naszą koleżankę, panią profesor, wykładowczynię liceum Olimpię Dębińską. I to była konferencja Bliżej Gwiazd, tak ona chyba się nazywała, tak? Bliżej Gwiazd. Chodziło o to, żeby wprowadzić jakąś astronomię do, pierwsze, do liceum ogólnokształcącego w Tarnowie Podgórnym, gdzie w tym roku, w przyszłym roku rozpocznie się budowa nowego liceum, na którym ma być kopuła astronomiczna i liczymy, że to będzie impulsem do rozwoju tam kółka zainteresowań, czy może oddziału P T M A właśnie w liceum. No i pytanie się rodzi właśnie, co nas fascynuje, dlaczego ludzie się ciągną do tej astronomii, co ich tak przyciąga, nie? I ja, ja mam, patrząc na nas wszystkich, na naszych członków P T M A, widzę, że mamy różne motywacje, dlaczego tutaj przychodzimy na spotkania. Oprócz czysto towarzyskich, to są też motywacje takie jak to, że w jakiś sposób zachwycamy się piękną, te, pięknem tego, co obserwujemy, porządkiem praw przyrody, odkrywamy rzeczy tajemnicze, nieznane, niezwykłe, no i fascynujemy się tym ogromem wszechświata. To są takie rzeczy, które dla wielu chyba miłośników astronomii są głównymi motywacjami, dlaczego się tą astronomią zajmują.
Lepiej. Ściągnął.
I to można nas wszystkich podzielić sobie na trzy takie grupy. Tak myślę, ja tak sobie wymyśliłem, a może macie inne spojrzenie, to chętnie też z wami o tym podyskutuję. To pierwsi to są astronomowie esteci, którzy kontemplują piękno, takie jak tam na przykład widać na tych a, pięknych fotografiach, e, czy to zorzy polarnej, czy obiektów głębokiego nieba.
No właśnie, ściągnął
I to są ludzie, dla których uchwycenie najlepszej jakości pięknych obrazów, no, jest wartością samą w sobie. Są tacy astronomowie teoretycy, trochę jak ja, którzy próbują zrozumieć prawa przyrody i którzy zadają sobie cały czas pytania, dlaczego to tak się dzieje, a dlaczego to tak się dzieje, a ja chcę to zasymulować, a ja chcę sprawdzić, co by było, gdybym zmienił jakieś parametry. I to są tacy ludzie bardzo ciekawi świata, obserwatorzy, którzy chcą na własne oczy coś zobaczyć, chcą doświadczyć tego zjawiska, nie tylko czytać o tym. Znaczy ci ze środka tak naprawdę nawet nie muszą mieć teleskopu, nie? Bo oni wystarczy, że pracują czasami z liczbami i te liczby im zupełnie wystarczą do szczęścia, jeśli potrafią w tych liczbach odkryć jakiś porządek, to jest dla nich satysfakcja wystarczająca. No ale są też astronomowie obserwatorzy, którzy ich nie obchodzi zrobienie zdjęcia, oni chcą, nie wiem, przy minus dwudziestu stopniach wyjść na dwór i zaobserwować na własne oko jakieś zjawisko i wtedy dopiero są szczęśliwi.
Może są jeszcze jakieś grupy, których nie zidentyfikowałem? To chętnie też o tym posłucham. No dobra, a Citizen Science to jest y, e, taka, nie powiedziałbym moda czy trend, ale taka, taka idea, która przyświeca właściwie od wielu, wielu e, już lat.
No właśnie, ale bezpieczne mechanizmy.
Na przykład Polskie Towarzystwo Miłośników Astronomii, jak wiecie, ma ponad sto lat. Już wtedy się z, z, y, i, to, i, te, i Polskie Towarzystwo Miłośników Astronomii powstało przy placówkach naukowych. To nie byli tylko fascynaci, ale to byli ludzie, którzy rzeczywiście chcieli jakość bliżej tej nauki dać. No i to jest generalnie, to są badania naukowe, gdzie y, prowadzone z udziałem społeczeństwa. I tutaj wykorzystywane jest często to, że y, o ile naukowców jest niewielu na świecie, no to ludzi zainteresowanych nauką całe mnóstwo i oni też chętnie na miarę swoich możliwości mogą tą naukę w jakiś sposób wesprzeć. I wymieniłem tutaj kilka takich e, dziedzin, w których znalazłem najwięcej publikacji, czy najwięcej a, projektów trwających, w których e, można się angażować, jeśli ma się trochę zawzięcia właśnie pronaukowego. Nie? Czy to jest badanie ptaków, czy to jest zliczanie nietoperzy, e, czy to są prowadzone jakieś e, badania właśnie z nauk społecznych, badania zdrowotne, informatyka. Czasami citizen science to jest udostępnianie mocy swojego komputera, to takie najbardziej proste. Jak chcesz coś mieć, no to dawniej to było modne, teraz już to się bardzo skomercjalizowało, ale dawniej to pierwsze projekty takie duże, to gdzie te moce obliczeniowe były bardzo ograniczone, to było wiele projektów, w których się przeliczało jakieś tam symulacje ruchu galaktyki czy czegoś i to na komputerach rozproszonych.
Już najzajść Dwa razy się otworzył.
No właśnie, i teraz takie pytanie, które zadałem e, e, mm, uczniom wtedy, czy w epoce ogromnych teleskopów naziemnych, teleskopów kosmicznych i postępu e, i wyda- w momencie, kiedy są wydawane miliardy dolarów na badania kosmiczne, jest miejsce na amatorskie, e, niedrogie, ale mimo wszystko wartościowe naukowo badania astronomiczne.
Zamknął jedno, zamknął się dwa.
No i e, moim zdaniem, i tą, tą tezę postawiłem, tak, a to wynika ze specyficznej pracy astronoma. Po pierwsze, mamy nieprzewidywalność zjawisk, czyli nigdy tak nie wiemy, kiedy wybuchnie supernowa albo pojawi się planetoida, która ma zamiar zderzyć się z Ziemią, więc nie jesteśmy w stanie mocy tak zaplanować, całych mocy wszystkich teleskopów, Hubble'a i tak dalej, żeby non-stop monitorowały to.
Wolny zysk.
Sieć amatorskich teleskopów na całym świecie skutecznie monitoruje to, co się dzieje w kosmosie i dzięki temu ta nieprzewidywalność zjawisk powoduje, że Amatorzy często odkrywają takie właśnie rzeczy jak supernowe na przykład, bo cały czas monitorują e, codziennie, nie wiem, każdy z takich, kto sobie założył oczywiście, astronomów, którzy monitorują galaktyki, ileś ogląda i sprawdza, czy tam się coś nowego nie pojawiło. E, astronom nie ma też możliwości zaplanowania eksperymentów, ponieważ eksperyment, no nie mamy eksperymentów jako takich. Czasami w laboratoriach próbuje się odtworzyć jakieś yy, zjawiska typu, nie wiem, kiedyś pamiętam, czytałem o tym, jak najpierw modelowano planetoidy, nie? Była krzywa z blasku planetoidy, trzeba było kształt z tego zrobić, no to co robiono? To robiono w laboratoriach sztuczne modele, oświetlano i, i mierzono odbicie światła, nie? I to były pierwsze takie próby, no ale co do zasady bardzo rzadko się zdarza, że astronom cokolwiek może zrobić poza jakiś, jakiś, dzień dobry, jakikolwiek eksperyment może przeprowadzić zwykle, a po prostu musi dawać, liczyć na to, co natura przyniesie, nie? Nie może też powtórzyć eksperymentu. Jak coś mu nie wyjdzie, to nie może jeszcze raz go zrobić, po prostu było, minęło, nie? Przyszła, nie nastawiłem aparatu we właściwym momencie albo nie trafiłem we właściwy obiekt, no to trudno, zjawisko już jest znane. Czasami zjawisko wymaga wielu obserwacji z różnych lokalizacji. A po to, żeby dobrze wyznaczyć orbitę na przykład sztucznego satelity, to najlepiej jest go obserwować z kilku miejsc. To są różne geometrie i dzięki temu nie tylko wiemy, jak się obiekt porusza, ale też jaką ma paralaksę, czyli jak się, w jakiej odległości jest i w jaki, w jaki sposób się wokół Ziemi porusza. No, konieczność bycia we właściwym miejscu o właściwym czasie. A jeszcze jedno o, ty, o tych tutaj wielu obserwacji z różnych lokalizacji, na przykład zakrycia gwiazd przez planetoidy, to jest kolejny taki przykład bardzo ewidentny, w którym nie wystarczy zaobserwować zakrycie z jednego miejsca, ponieważ planetoida ma jakiś kształt i ona się, jej cień się porusza po Ziemi i właśnie chodzi o to, żeby w różnych punktach na, na powierzchni Ziemi zmierzyć te różne y, czasy po to, żeby odtworzyć na przykład wygląd takiej planetoidy. Tak samo bycie we właściwym miejscu o właściwym czasie też jest związane z zakryciami czy zaćmieniem słońca. Wiadomo, to jest na wąskim pasie na powierzchni Ziemi, a nie zawsze, nie wszędzie obserwatoria są rozmieszczone. Właściwie są bardziej, mniej rozmieszczone niż bardziej. Kolejki do teleskopów, profesjonalne teleskopy duże. Czas pracy na takim teleskopie jest bardzo drogi. No, wynika to z kosztów eksploatacji, ale też kosztów budowy, które muszą się zwrócić przez kolejne lata. Zwykle to jest tak, że właściciele, czyli jakieś spółki czy konsorcja, które zarządzają danym teleskopem, mają swoich udziałowców, czyli firmy, państwa, instytucje, które włożyły jakiś swój udział i proporcjonalnie do tego udziału mają czas do dyspozycji na tym teleskopie, ale oczywiście też ten czas musi być zaplanowany, więc jest kolejka planowania, czasami kilka miesięcy naprzód, a jak coś ciekawego dzieje się na niebie, nie są w stanie zareagować. No i mała elastyczność programów badawczych, trochę związana z tym, co powiedziałem.
Jak już mamy zaplanowaną obserwację konkretnej gwiazdy zmiennej i czekamy na to kilka miesięcy, to jesteśmy niechętni, żeby nagle, bo coś się pojawiło na niebie, to nie wiem, mamy doktorów, mamy przewidzianą pracę naukową na ten temat do napisania i tak dalej, to nie jesteśmy chętni do tego, żeby tego planu, żeby ten plan nagle zmienić, dlatego że się pojawiła, nie wiem, ciekawa kometa. Może. Może będzie ciekawa, może nie będzie, nie? I tego naukowiec zwykle unika takich e, sytuacji. No i tutaj pojawiają się właśnie możliwości stworzone przez te okoliczności dla amatorów astronomów. Tutaj jest wymienionych kilka obserwacji, kilka zagadnień, którymi mogą zajmować się amatorzy i robią to dosyć sprawnie. Te oznaczone gwiazdką to są niestety takie, które już ich wartość naukowa jest trochę historyczna, bo na przykład regularne obserwacje powierzchni Słońca dokonywane są przez specjalne satelity, które w różnych zakresach obserwują i, i już właściwie obserwacje amatorskie mają bardziej znaczenie edukacyjne niż e, faktyczne, ale trzeba powiedzieć, trzeba to zaznaczyć, ponieważ dzięki właśnie amatorskim obserwacjom regularnym powierzchni Słońca odkryliśmy na przykład cykl słoneczny jedenastoletni aktywności Słońca, e, zaczęliśmy e, rozumieć fizykę, heliofizykę, czyli to, co się na powierzchni Słońca dzieje właśnie dzięki amatorskim obserwacjom. Odkrywanie komet i planetoid, no same odkrywanie jest już teraz rzadsze, chociaż w ostatnich kilku latach dzięki takiej specjalnej technice obserwacyjnej a, zwiększyła się liczba planetoid i komet odkrywanych przez amatorów, ponownie się zwiększyła. Wydawałoby się, że te duże projekty i programy kosmiczne wszystko zgarną cały tort, ale okazuje się, że są takie techniki odkrywane na nowo, które umożliwiają zwiększenie e, liczby odkrywanych obiektów e, przez amatorów. Śledzenie ruchu planetoid, no to jest taka dziedzina, w której jesteśmy właściwie jako amatorzy niezastąpieni. To też yy, wyobraźcie sobie, że są duże projekty badawcze, czasami e, odkrywające po kilka, kilkanaście obiektów na dobę. No ale zadaniem tych dużych projektów badawczych jest odkrywanie planetoid. Odkrywanie planetoidy polega na tym, że się robi trzy fragmenty tego samego nieba i e, bada się, czy się znajduje tam obiekt, który się przemieszcza. Nie tak na zasadzie poklatkowej obserwuje się, czy ktoś to naocznie obserwuje, czy robią to algorytmy, a później ktoś naocznie weryfikuje. Różnie to działa, ale y, taki przegląd nieba ma za zadanie zaobserwowanie w ciągu nocy dużego fragmentu nieba, najlepiej całego możliwego dostępnego, ale to też oznacza, że on nie może, jak wykryje taki obiekt, to nie może mu poświęcić dwóch godzin po to, żeby go cały czas Obserwować. Natomiast dobre wyznaczenie orbity, to żeby ten obiekt nie zniknął, żebyśmy po dwudziestu czterech godzinach mogli go ponownie odnaleźć przez inne obserwatorium, wymaga jednak śledzenia no, trochę gęstszego. I tutaj właśnie w sukurs przychodzą astronomowie amatorzy, którzy dostają narzędzie w postaci Minor Planet Center, takiego centrum, gdzie te duże obserwatoria wysyłają swoje odkrycia i one są publikowane w ciągu minut i wszyscy amatorzy, którzy są tym zainteresowani, mogą sobie te dane pobrać i przystąpić do tak zwanego follow-up, czyli śledzenia tego obiektu przez nas najbliższe kilka godzin, wysyłania swoich obserwacji. Dzięki temu ta orbita już jest dużo bardziej precyzyjna. Gdyby nie amatorzy, to jestem przekonany, że znaczna większość odkrywanych planetoid byłaby tracona bezpowrotnie często. Fotometria planetoid, kolejny duży etap. Zwłaszcza dotyczy to planetoid, które są rzadko obserwowane, zwłaszcza neo. Neo to są takie w ogóle, to jest neo, czyli obiekty bliskie Ziemi są specyficzną grupą, bardzo ważną ze względu na zagrożenia, które stwarzają dla naszej planety, ale z drugiej strony to są obiekty, które e, zwykle za naszego życia, za, za życia jednostki tylko raz są obserwowalne, ponieważ one zbliżają się do Ziemi, ale są widziane w naszych teleskopach, jak mają, nie wiem, dwadzieścia magnitudo lub mniej, a to jest możliwe wtedy, kiedy są rzeczywiście blisko nas. Wiele obiektów neo, jeśli się porusza w odległości kilku odległości od Księżyca, to jest po prostu za słabych, żeby były wykrywalne przez teleskopy. I dlatego jak taki obiekt się zbliża do Ziemi i my go widzimy, to jest prawie pewne, że za, e, przy kolejnym jego przelocie on będzie na tyle daleko, że go nie dostrzeżemy. Więc badanie tych obiektów jest ważne, bo dzięki temu rozumiemy ich naturę i możemy przewidzieć, czy i tworzyć różne scenariusze zdarzeń typu co zrobić, jak planetoida będzie leciała w kierunku Ziemi, jakie ma szanse na to, żeby wyrządzić nam krzywdę, czy nie, od czego to zależy, od kąta wpadania w atmosferę, od jej składu, więc trzeba zbadać jej skład, od jej konsystencji. Są kawałki skalne, które przebijają się jak strzała i, i wpadają w ziemię, i są takie, które przy uderzeniu w atmosferę się po prostu rozsypują, bo są wewnętrznie konglomeratem, składają się po prostu z różnych odłamków, różnych czy związanych grawitacyjnie od, odłamków, które pod wpływem zderzenia z atmosferą po prostu się rozsypią i nie będą stanowiły realnego zagrożenia. Żeby to wszystko zrozumieć, fotometria planetoid jest podstawowym narzędziem, żeby badać właśnie te, te parametry fizyczne.
Zakrycia gwiazd przez Księżyc i planetoidy, o tym już mówiłem. Zakrycia gwiazd przez Księżyc może już są mniej ważne, ponieważ położenie Księżyca znamy z dokładnością do kilku centymetrów, a więc badanie ruchu Księżyca w warunkach amatorskich już nie ma za dużego sensu.
Są tutaj dobra.
Kiedyś były bardzo fajne projekty, które zakładały, że tak, tak zwane zakrycie brzegowe.
Ja.
Zakrycie brzegowe to jest takie zakrycie, w którym gwiazda porusza się po samym brzegu tarczy Księżyca.
Niebieski, chiński i amerykański
Znaczy gwiazda się nie porusza, oczywiście Księżyc się porusza, zasłaniając swoim brzegiem gwiazdę w taki sposób, że e, góry, które są na horyzoncie, ją zasłaniają, odsłaniają, zasłaniają.
Azja?
Nie? Czyli po prostu chowa się taka gwiazdka za górami Księżyca i dzięki temu można było rysować profil Księżyca.
Strzelałem.
No ale w tej chwili już te właśnie e, modele Księżyca są na tyle dokładne, że budowanie takich profili przez amatorów też nie ma większego sensu. Można ewentualnie sobie falsyfikować, czyli badać, czy te modele są e, prawidłowe, czy nie. Planetoidy są dużo bardziej ciekawsze, ponieważ zakrycie gwiazd przez planetoidy w momencie, kiedy znamy bardzo dokładnie pozycję gwiazdy, to stwierdzenie zakrycia gwiazdy przez planetoidę po pierwsze nam daje dużą, bardzo dokładną, precyzyjną informację o jej położeniu, a więc możliwość obliczenia orbity, a po drugie, proszę Krzysztofie o nieprzeszkadzanie.
Mogliśmy inaczej. Wirtualizacja potwierdza liczby matematyczne. To by było łatwe.
Tak? Dziękuję. A, a po drugie, e, a po drugie planetoidy i obserwacja planetoid i ich zakrycia przez gwiazd przez planetoidy daje nam wyobrażenie też i możliwość badania kształtu. Impakty planetarne też bardzo trudne w sumie obserwacje i rzadkie, ale są amatorzy, którzy e, na przykład obserwują Jowisza tylko po to, żeby raz na rok zaobserwować, że coś się tam wydarzyło i coś wpadło w jego atmosferę, albo coś się zderzyło z Księżycem naszym, nie? Bo to też są ciekawe zjawiska. Ktoś zaobserwował na przykład rozbłysk na Księżycu i później się sprawdza większymi teleskopami albo e, orbiterami wokół Księżyca, czy w tym miejscu powstał krater. To też daje e, duże, dużo informacji. Bolidy, obserwacja bolidów. No wiecie, każdej nocy na spadających gwiazd jest całe mnóstwo i od czasu do czasu, raz na kilka miesięcy pojawia się taki jasny obiekt, który jest bolidem i który ma szansę być, nawet spaść na Ziemię. I też o takim jednym zjawisku Wam za chwilę opowiem, ale jest to też obszar pracy dla amatorów, ponieważ no, to się zdarza nieprzewidywalnie każdej nocy, na, może się zdarzyć na dowolnym punkcie na Ziemi i, i gęsta sieć obserwatorów umożliwia później na przykład zlokalizowanie, gdzie taki obiekt mógł upaść. Monitorowanie gwiazd zmiennych. Znamy dziesiątki tysięcy gwiazd zmiennych. E, też nie wszystkie jesteśmy w stanie teleskopami profesjonalnymi obserwować, więc są, jest specjalne stowarzyszenie obserwatorów gwiazd zmiennych, które się zajmuje tylko i wyłącznie obserwacją ich zmienności. Niektóre są bardzo regularne, bo są na przykład zakryciowe i są przewidywalne co do ułamka sekundy. Inne są z kolei nieprzewidywalne i chyba najciekawsze do obserwacji.
Poszukiwanie supernowych, o tym wspominałem. Są astronomowie, amatorzy, którzy przetestują galaktykę po galaktyce po kilkaset na noc w poszukiwaniu supernowych. Supernowe są a, ważnymi obiektami na naszym niebie, ponieważ umożliwiają między innymi wyznaczanie precyzyjnie odległości do odległych galaktyk, a to jest, to nam pokazuje ogrom wszechświata. No i egzoplanety, najciekawszy temat ostatnich, ostatniej dekady chyba, jak nie więcej, gdzie wysyp różnych systemów słone-, słonecznych, gwiazdowych poza Układem Słonecznym jest duży i też amatorzy mają w tym a, swój udział, ponieważ dzięki y, nowym kamerom i, i różnym technikom takim statystycznym są w stanie zaobserwować egzoplanety, co mi się jeszcze pamiętam w latach dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych, jak się czytało publikacje o wykrywaniu egzoplanet, były różne pomysły na tym. Wydawało się, że największe teleskopy na Ziemi nie będą w stanie tego zrobić, bo to jest taki mały wpływ na zmianę. Wyobraźcie sobie, mała planetka przechodzi przed, przed gwiazdą i ona coś tam zmniejsza jej jasność o jakiś promil i ktoś miałby to wykryć z Ziemi, nie? No, wydawało się nie, nie, nienormalne. A teraz się okazuje, że amatorzy nawet mogą takie zjawiska obserwować i z sukcesem obserwują. No dobra, tutaj jest taki jeden, który szybko przelecimy, to o moim obserwatorium w Lusówku, właśnie mając taką nadzieję, że uda mi się zaobserwować parę e, ciekawych zjawisk takich pod kątem rozwoju nauki, sobie założyłem w dwa tysiące szesnastym roku w mojej wiosce na tarasie, jak widzicie, obserwatorium. Obserwatorium, jak ktoś się mnie pyta, czy może, czasami mam telefony, czy może mnie odwiedzić, czy może zwiedzić. Dzień dobry. Czy może zwiedzić obserwatorium, e, czy może ze mną poobserwować, no to trochę nie wiem, co mu odpisać, no bo to obserwatorium to jest tak naprawdę miejsce, z którego obserwujesz, nie? To nie musi być kopuła, to nie muszą być schody na górę wybijane. Chciałbym takie mieć może, ale to byłby przerost formy nad treścią. Obserwatorium to jest sprzęt, który jest dedykowany do konkretnych e, zadań, jest, ma pewien certyfikat, czyli sprawdzone, sprawdzone, że to te obserwacje, które wykonują, mają jakość odpowiednią. No i przede wszystkim z czego się składa? Z astrografu, czyli z teleskopu. Astrograf to jest taki teleskop, przez który nie można patrzeć, także już wszyscy, którzy kochają patrzenie, w tym momencie się z niego nie będą cieszyć. Tam się montuje kamerę, która rejestruje po prostu obraz. No i od czasu, od dwa tysiące szesnastego roku wykonałem, jak widzicie, prawie trzysta trzydzieści, czyli nie wiem, jedną trzecią miliona, trzysta trzydzieści tysięcy obserwacji głównie planetoid. Nie? Jakby taka duża ilość wynika z techniki, którą stosuję, czyli z krótkich czasów naświetlania i każdą ramkę zrobioną traktuję jako osobną obserwację, bo tak też w, w, w moich później przetwarzaniu danych jest traktowana, chociaż nie, to nie znaczy, że trzysta trzydzieści tysięcy razy kogoś tam zasypywałem moimi danymi. Zajmuję się astronometrią planetoid, fotometrią, zakryciami, ale głównie analizą danych obserwacyjnych i eksploracją właśnie tych rzeczy, które uda mi się zaobserwować, czyli przetwarzaniem matematycznym. Jeśli noc obserwacyjna trwa u mnie, nie wiem, cztery do sześciu godzin, to później przetwarzanie tych danych trwa na przykład miesiąc, nie? Bo to jest y, taki, taka skala czasowa, co oznacza, że nie mogę za często obserwować, bo by mi życia nie starczyło na przetwarzanie tego. No dobra, obserwacje Słońca. Yy, trochę już o tym mówiłem. W Poznaniu nawet przy naszym oddziale mamy sekcję obserwatorów Słońca P T M A. Nie wiem, czy ktoś z tej sekcji jest tutaj dzisiaj? Nie, nie ma, ale Tadek, nasz kolega, był przez wiele lat przewodniczącym tej sekcji. Codziennie obserwują Słońce. No i główne, główne zadanie, najprostsze, polega na zliczeniu właśnie liczby plam i określeniu tak zwanej liczby Wolfa, a później tutaj nawet widać I S S przelatujący, no to nie jest plama, to jest I S S.
Przypadkowo.
Tak. No i tak jak wspomniałem, ma to głównie znaczenie historyczne i edukacyjne. Odkrywanie komet i planetoid, też o tym wspominałem już, chociaż odkrywanie jest zdominowane przez przeglądy nieba, to jednak amatorzy cały czas coś tam mogą zrobić dzięki takiej technice synthetic tracking, a którą, e, która polega na tym, że nawet z niskiej jakości pojedynczych zdjęć, dzięki dużej ich ilości i odpowiedniemu składaniu tych zdjęć, stakowaniu, e, można odkrywać obiekty, które normalnie są dla amatorskich zestawów, setupów niedostępne. Wśród naszych amatorów, chociaż niektórzy już trochę przeszli na zawodowstwo, Michał Żołnowski w tej chwili jest właścicielem jednej z firm, która dla Europejskiej Agencji Kosmicznej wykonuje regularnie obserwacje, już na zasadach komercyjnych, no to też zaczynali jako amatorzy, odkryli pierwszą po kilkudziesięciu latach kometę zaobserwowaną przez Polaka, nazwali ją Polonia. W tym roku odkryli ileś planetoid. To są odkrycia sprzed wielu lat, natomiast no, dzięki temu, że Unia Astronomiczna, Europejska Unia Astronomiczna wymaga pewnych zasad, na przykład, żeby nazwać planetoidę, to chyba muszą być trzy opozycje wokół Ziemi, nie? Czyli co najmniej trzy lata muszą minąć, a czasami jak ten opozycja to nie jest co roku, tylko jak jest planetoida bliska Ziemi, to bywa po, po dwóch latach nawet opozycja może nastąpić dopiero, no bo te planety się jakby trochę ścigają wokół Słońca.
To yy, teraz ich planetoidy są dopiero nazywane. Jedna z nich dostała nazwę Cezarego Pazury. Cezary był bardzo zadowolony, ale też mają planetoidy nazwę Zimmermann i chyba jeszcze parę, parę innych.
Wójcicki.
O, tak, też, też, tak.
Jedna jest też. Koledze zadedykował.
No, tak. Michał Kusiak z kolei jeden z tych dwóch odkrywców, mieliśmy go przyjemność w dwa tysiące osiemnastym roku gościć na tej sali, ale także w liceum ogólnokształcącym. Pamiętam, że na tym spotkaniu tutaj to było tylu ludzi, że stali w korytarzu i nawet telewizja była, także tak.
Nie szło wejść.
A to jest spotkanie w liceum właśnie z Michałem Kusiakiem. Dobra, no śledzenie ruchu planetoid to już Wam opisywałem, więc nie będę powtarzał, dlaczego to jest ważne. Jedno, to jest chyba dla amatorów fajny punkt taki początkowy, bo próg wejścia nie jest za wysoki, nie? Na to trzeba wykazać się zdolnościami właśnie obserwowania, wyznaczania pozycji, do tego są gotowe aplikacje, a później już tylko systematyczność i trochę samozaparcia, żeby chwilę, kilka nocy poświęcić na to. Nie? Każdej nocy, tak jak mówiłem, jest do obserwacji ileś obiektów, można sobie wybrać te, które przelatują nad Polską, nad Twoim obserwatorium, które mają odpowiednią jakość, odpowiednią szybkość, są dostosowane do Twojego setupu, możesz obserwować i raportować. Fotometria, no też troszkę wspominałem, tutaj jest pokazany wykres jednej z planetoid. Każdy taki punkcik to jest jedna z tych trzystu tysięcy obserwacji, o których Wam mówiłem. To nie jest ich trzysta tysięcy, tutaj jest około ich trzydzieści tysięcy pewno. Mhm. I dzięki właśnie temu, że robię tych punktów tak dużo, to statystycznie one się układają wtedy w bardzo w kształty, które jest bardzo łatwo interpretować, nie? Tradycyjna astronomia nie wykonałaby tutaj dziesięciu tysięcy obserwacji, tylko wykonałaby tych obserwacji może sto. Po sto punktów rozrzuconych. Wtedy one, każdy z tych punktów byłby dużo bardziej precyzyjny niż mój i nie trzeba byłoby robić tych statystycznych operacji, ale ponieważ no, moim trzydziestocentymetrowym teleskopem nie jestem w stanie zrobić tak precyzyjnych pomiarów, to idę w ilość, nie? To jest stała zasada, jak ktoś w metrologii się uczył, czy będzie się uczył, że jeśli mamy linijkę, która wskazuje nam dokładność, nie wiem, jednego milimetra i wykonamy odpowiednio dużą liczbę pomiarów, to my możemy, zakładając, że linijka nie ma żadnych błędów systematycznych, to możemy z dokład-, dowolną dokładnością zmierzyć pozycję a, jakiegoś punktu na, na powierzchni, nie? Właśnie dzięki, te, dzięki ilości. Matematycznie jest to udowodnione, to jest tam formuła niezbyt trudna, nie będę się teraz matematyką wchodził w matematykę, bo to byłby osobny wykład. Nie? Fotometria planetoid. Jak wspomniałem też, e, e, wyznaczanie okresu obrotu. E, mam dwadzieścia własnych, e, takich świeżych, czyli nigdy wcześniej nie obserwowanych planetoid, znaczy obserwowanych planetoid, ale bez wyznaczenia okresu obrotu. Udało mi się wyznaczyć dwudziestu z nim. Znalazłem w tym, e, w tym dwie planetoidy koziołkujące. W ogóle tych planet koziołkujących za dużo znanych nie jest, bo są trudne do obserwacji, ale planetoidy koziołkujące to są takie, jak Ziemia wykonuje ruch wokół własnej osi, jeszcze ma ruch precesyjny raz na dwadzieścia sześć tysięcy lat. Nie wiecie o precesji, słyszeliście o tym zjawisku, że się zmienia biegun północny, właściwie gwiazda polarna nie będzie gwiazdą polarną za trzynaście tysięcy lat, tylko a za dwadzieścia sześć tysięcy znowu będzie, nie? Ale każde, każde ciało niebieskie podlega właśnie oprócz takiemu, takiemu regularnemu ruchowi, podlega też właśnie ruchowi precesyjnemu, prawie każde. Jest raz to jest bardzo wyraźny ruch, innym razem bardzo drobny, nie? Zwłaszcza jak planetoida na przykład zostaje po zderzeniu z inną planetoidą, wpada w taki chybotliwy ruch. Fizyka powoduje, że po skończonym czasie ona znowu się ustabilizuje, ale czasami ten skończony czas może być bardzo długi. Czasami jest krótki. I właśnie obserwacje tych planetoid koziołkujących dają tutaj duże szanse na to, żeby no, próbować rozpoznać historię tych obiektów, nie? I dzięki temu właśnie, że mi się dwa, dwie takie udało zaobserwować, to jestem z tego też szczególnie dumny. Zakrycia gwiazd, też o tym wspominałem. W P T M A mamy oddział, czyli SOPIS, to jest sekcja obserwacji pozycji i zakryć. Generalnie zajmuje się zakryciami. I cała, cała filozofia polega na tym, że słabsza planetoida co do jasności zakrywa jaśniejszą gwiazdę i trzeba dokładnie zmierzyć. To jest tak, że ponieważ gwiazdy mają e, obraz punktowy, one są tak daleko, że to nie jest powolne przygasanie gwiazdy, tylko to jest tak, że w jednym momencie ona znika i jak planetoida ją odsłoni, to w jednym momencie się pojawia, nie? I zarejestrowanie tych dwóch momentów daje nam bardzo dużo wiadomości.